Tany, tany. Chodź, Alex. Chodź. Tany, tany. Uwaga, nie rób jej tak mocno. <laughs> Tany, tany. Nie, nie ciągnij. Nie dobroto ty. Włącz pieska, Alex, włącz pieska. Tany, tany, tany. <laughs> Hej, wariacie. Przewrócił cię i uciekł, tak? Wyłączyłaś. Nie ma? Włącz teraz. Włącz pieska. Włącz pieska. Włącz pieska, Alex, idź. <laughs> Nie ruszaj tego.